Cześć widzowie! W dzisiejszym odcinku postaram się odpowiedzieć wam na pytanie, który smok z Jak wytresować smoka był najsilniejszy. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Przechodzimy do odcinka. Żeby lepiej zrozumieć, który smok jest najsilniejszy, musimy porównać sobie Bewilderbeast z Nocną Furią, ponieważ te dwa smoki są najsilniejsze ze wszystkich. Bewilderbeast na pewno ma po swojej stronie rozmiar i wagę, mierząc sto dziewięćdziesiąt siedem i pół metra długości, czterdzieści dziewięć metrów wysokości i ważąc przy tym dwieście funtów, czyli prawie dziewięćdziesiąt jeden tysięcy ton, a dla porównania Nocna Furia mierzy około dziewięć metrów długości, prawie dwa metry wysokości i waży osiemset pięć kilogramów. Najsilniejszą zdolnością Bewilderbeast jest zionięcie lodowatą wodą, która zamienia się w lód przy kontakcie z ciałem stałym, a kolejną umiejętnością są potężne niszczycielskie pociski, mogące bez problemu zniszczyć każdą sztuczną strukturę. Będąc największym znanym gatunkiem, Bewilderbeast posiada niezrównaną siłę fizyczną i surową moc, z czego może niszczyć ogromne urządzenia wojenne nawet tego nie zauważając, czy przedzierać się przez zbocza gór, jakby były zrobione z papieru. Za wielką masą idzie powolność, ale łuski Bewilderbeasta są bardzo twarde, mając jednak słaby punkt w okolicach podbrzusza i co więcej w pewnym stopniu może kontrolować inne smoki, ale nie biorę tego pod uwagę z racji, że to pojedynek pojedynczych osobników. Walcząc z małymi smokami Bewilderbeast woli atakować z głębin, a walcząc z dużymi smokami woli używać swojego masywnego ciała do rzucania się na przeciwników i przebijania ich swoimi rogami, a na koniec wykańczając przeciwników lodowym oddechem. Nocne furie są uważane za bezbożnych potomków błyskawicy i samej śmierci, a także są jednymi z najszybszych, o ile nie najszybszymi smokami oraz najinteligentniejszym znanym gatunkiem. Aerodynamiczne, przypominające odrzutowiec skrzydła Nocnej Furii i smukłe ciało pozwalają jej latać z prędkością ponaddźwiękową, strzelając również wybuchowym fioletowym płomiennym pociskiem składającym się z zjonizowanego oksyacetylenu. Wybuchy plazmowe eksplodują bezpośrednio po uderzeniu, ale mogą wybuchnąć też w powietrzu z powodu odcięcia dopływu tlenu. Nocna Furia może strzelać na różnych poziomach mocy, na przykład może strzelać ogłuszającymi pociskami, jednocześnie mogąc strzelać tak potężnymi wybuchami, żeby zabić smoka, co jest dużo potężniejsze poprzez niesamowitą dokładność Nocnych Furii. Wybuch plazmy Nocnej Furii ma możliwość odbijać się od powierzchni takich jak ściany, co może zostać wykorzystane, aby trafić kogoś nawet nie trafiając. Nocna Furia jest bardzo silna jak na swój rozmiar, ponieważ była w stanie utrzymać w powietrzu czkawkę i stoika oraz mógł zepchnąć Whispering Death na ziemię, co wymaga ogromnej siły. Nocne furie prawie nigdy nie pudłują, a ich ciemny kolor daje im doskonały naturalny kamuflaż, przez co w ciemnych miejscach czy w nocy są prawie niemożliwe do zauważenia, dzięki czemu są idealnymi smokami do cichych akcji. Kiedy Nocna Furia wchodzi w swoją zamaskowaną formę, wtedy wywołuje potężną falę energii elektrycznej, która porazi wszystko dookoła.
Nocne furie są również niezwykle szybkie, mogąc uniknąć ataków innych smoków czy katapult oraz mają niezwykle szybki czas reakcji, dzięki czemu są w stanie wymanewrować w każdej sytuacji, o ile nie są zmęczone lub ranne. Największą bronią Nocnych Furii jest jednak ich inteligencja, z racji, że mogą opracowywać taktykę walki, a także uczyć się cały czas nowych technik przydatnych w bitwie. Podsumowując, moim zdaniem Bewilderbeast i Nocna Furia są na równi, ponieważ Nocna Furia mogłaby zabić Bewilderbeasta, ale wyglądałoby to tak jak walka z bossem, który ma bardzo dużo H P, gdzie my mielibyśmy bardzo mały damage, więc Nocna Furia przy najmniejszym błędzie mogłaby zginąć. Bewilderbeast ma więc swoje plusy w ofensywie, defensywie i destrukcyjnej mocy, za to Nocna Furia ma inteligencję, szybkość i technikę, co mówi nam, że wynik tego filmu nie może być inny. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i który smok jest według was najsilniejszy i dlaczego. Jeżeli się spodobało, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!